Dzień dobry, nazywam się Paweł Iwaszczuk, jestem kardiologiem i przyjmuję w Centrum Medycznym Unicardia Unimedica Uniestetica. Często pytacie Państwo, czym jest próba wysiłkowa i jak się do niej przygotować. Próba wysiłkowa wykonywana jest u nas na bieżni i należy się do niej przygotować jak na wizytę w centrum fitness bądź siłowni, czyli zabrać wygodny strój, zwłaszcza spodnie, oraz czyste obuwie, w którym będzie można wejść na bieżnię, najlepiej obuwie sportowe. Jeżeli chodzi o przygotowanie lekowe do tej próby wysiłkowej, to o tym decyduje lekarz kierujący na takie badanie. Można robić próbę zarówno na lekach, jak i po odstawieniu leków i troszeczkę różne rzeczy są wówczas sprawdzane. Tak i tak jest dobrze, natomiast o tym, jak należy w danej sytuacji badanie wykonać, powinien zadecydować lekarz, który kierował na to badanie, bo to będzie zależało wynik tego badania, który uzyska, co chciał tak naprawdę zobaczyć w tej próbie wysiłkowej. Leki, które są najbardziej istotne do ustalenia z lekarzem kierującym na badanie, obejmują beta-blokery i inne leki, które wpływają na częstość rytmu serca, ponieważ kluczowe dla pewnych aspektów oceny tego badania jest osiągnięcie pewnego minimalnego tętna, a te leki, które spowalniają czynność serca, takie jak beta-blokery, blokery kanału wapniowego i iwabradyna, będą utrudniały osiągnięcie tej minimalnej częstości serca wymaganej do oceny. Jednak nawet jeśli się nie osiągnie tej minimalnej częstości rytmu serca, to z takiego badania można wiele informacji uzyskać. To nie jest tak, że ono jest wówczas nieudane, tylko nie wszystkie informacje są w pełni dostępne. Próba wysiłkowa często jest stosowana po to, aby sprawdzić, czy są pewne cechy w zapisie EKG, które mogłyby wskazywać na niedokrwienie tego serca, ale również w diagnostyce wszelkich dolegliwości wysiłkowych, wówczas pod nadzorem lekarza w kontrolowanych warunkach robimy maksymalny wysiłek i patrzymy, co się dzieje z układem krążenia, kiedy te dolegliwości występują i czy to jest rzecz niebezpieczna, czy można te wysiłki bezpiecznie wykonywać. To wszystko podlega ocenie. Nawet jeżeli w EKG nie wyjdą pewne zmiany bądź nie zostanie osiągnięta minimalna częstość do oceny tych zaburzeń, to wówczas Sam maksymalny wysiłek, jaki jest pacjent w stanie wykonać, czy ciśnienie tętnicze, jak się zachowuje w czasie tej próby wysiłkowej, stanowią bardzo ważne informacje, które lekarz później może wykorzystać do zmiany leczenia. Zapraszam do wykonywania prób wysiłkowych i do konsultacji wyników z lekarzem w Centrum Medycznym Unicardia, Unimedica, Uniestetica.